Cześć, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Hołk i witam Was w materiale Top pięć procesorów do trzystu złotych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przed rozpoczęciem materiału dziękuję Wam za mega przyrosty na moim kanale. Jak widać, wyświetlenia i czas oglądania wzrastają regularnie. E, dziękuję też za miłe komentarze i pozytywne oceny pod moimi filmami. Cieszę się, że mogę Wam pomagać. E, już niedługo dwa tysiące subskrypcji, więc zapraszam do zasubskrybowania tego kanału naprawdę bardzo mocno, dlatego że cieszy mnie, e, przyrost po prostu użytkowników, jakim jestem w stanie pomóc. Jak tutaj widać, wyszukiwarka się włączyła, ale to już wywalamy. A teraz zapraszam do intra i do materiału. Witam Was po intrze. Zatem naszym pierwszym procesorem będzie i pięć sześć tysięcy pięćset. Oczywiście sprzedawany z coolerem, bo czemu nie. E, chciałbym również powiedzieć o tym prof-, o tym procesorze coś niesamowitego, ale jest to czterodzeniowa i czterowątkowa jednostka o taktowaniu trzy przecinek dwa gigaherca. Jest to przestarzały model, jednak do kwoty trzystu złotych zapewni nam jako tako możliwości, mm, do grania. Ja wiem, że można inwestować w starsze procesory typu i pięć cztery sześć siedem zero K, e, ale, ale nie obsługują one pamięci D D R cztery, które jednak wpływają mocno na <laughs> gry typu C S G O, mm, które ciągną wiele mocy z procesora. Jeśli chodzi o mm, jakieś inne plusy poza ceną i dostępnością płyt głównych, będzie ciężko. Ale przechodzimy do następnego procesora, czyli jakby kolejnej ewolucji. Mamy i pięć siedem tysięcy czterysta, jest to i pięć na socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, czyli taki sam jak i pięć sześć tysięcy pięćset. Też czterodzeniowa i czterowątkowa jednostka o taktowaniu trzy gigaherca i trzy i pół gigaherca w trybie turbo. Moim zdaniem, e, jak na procesor wykonany w <laughs> technologii czternastu nanometrów, nadal damy, daje radę. Jest to tutaj, pamiętajcie, że jeszcze K-, Kaby Lake, czyli nie wchodzimy tu jeszcze na ósmą czy dziewiątą, e, ge-, generację, która korzysta z Coffee Lake. Jeśli chodzi o następny procesor w kolejce, będzie to A M D Ryzen trzy tysiąc dwieście. Jest to czterodzeniowa i czterowątkowa jednostka o taktowaniu trzy przecinek jeden gigaherca. Jego największym plusem jest to, że obsługuje bardzo wysokie taktowania pamięci i łatwo, mm, łatwo go rozbudować. W sensie składanie komputerów z Ryzenem niesie z sobą to, że, y, możecie kupić nawet X pięćset siedemdziesiąt, B czterysta pięćdziesiąt, możecie zainwestować wszystko w płytę główną i wsadzić słabszy procesor, który potem będziecie mogli wymienić. Ryzen, e, Ryzen, przepraszam, używa bardzo mm, fajnej aktualizacji BIOSu. Oczywiście widzę, że Intel też to zrobił w przypadku e, socketu tysiąc dwieście na Comet Lake'u i bardzo mnie to cieszy, że procesory idą właśnie w tym kierunku, dlatego że będziemy mogli przez to zaoszczędzić trochę na kupowaniu procesorów i płyt głównych. Jeżeli chodzi o następny procesor w kolejce, jest to Intel Core i trzy dziewięć tysięcy sto. Procesor czterordzeniowy i czterowątkowy o taktowaniu trzy przecinek sześć gigaherca na Coffee Lake'u. Oczywiście jest to pro-, jest bardzo dobrym procesorem, przewyższającym o kilka procent wydajność Ryzena trzy tysiąc dwieście i naprawdę do podstawowych gierek bez problemu wystarczy. Jak widzicie, w kwocie do trzystu złotych trudno znaleźć coś powyżej czterech rdzeni, chyba że sięgniemy po Xeony, ale chcę Wam pokazać coś, co jest na polskim rynku i możecie to nabyć od ręki. Nie musicie czekać czterech tygodni czy dwóch miesięcy na paczkę z AliExpress. O tym procesorze jedyne, co, y, możemy się dowiedzieć więcej od naszego kochanego kupującego, to to, że mamy tu box, ale nie mamy, y, nie mamy tutaj żadnego chłodzenia dołączonego. Ale moim zdaniem nadal jest to fajny procesor. Miałem z nim do czynienia w paru komputerach i naprawdę, y, parowanie go z G T X-em tysiąc pięćdziesiąt Titanium to dobry pomysł, jeśli ktoś jest na tyle szalony, by kupić G T X tysiąc pięćdziesiąt Titanium. Pozdrawiam pewną grupę na Facebooku. Jeżeli chodzi o dalszy kochany procesor, będzie to Intel Core i trzy dziesięć tysięcy sto F. Naprawdę, moim zdaniem czterordzeniowa i ośmiowątkowa jednost-, jednostka o taktowaniu trzy przecinek sześć gigaherca, dająca naprawdę, naprawdę ogromną wydajność w grach. Jeżeli chodzi o cena-wydajność, to ta i trójka powinna być pionierem, jeśli chodzi o procesory w tym segmencie cenowym. Naprawdę. Nie wiem, czy pamiętacie, dlaczego te i trójki są takie tanie, ale w pewnym momencie była promocja na Oli, nie na, przepraszam, na Morele, że procesory były sto złotych tańsze. Ludzie masowo skupowali te procesory i sprzedawali po pięćdziesiąt złotych drożej, a ludzie, którzy myśleli, że znowu będzie taka promocja, kupowali te ma-, proces-, procesory masowo, ale Morele postanowiło, że nie zrobi takiej promocji i teraz ludzie starają się pozbyć tych procesorów, bo mają na przykład dziesięć na półce i czekają, aż, e, zdrożeją, a tu nagle wychodzi jedenasta generacja i trzeba wszystko sprzedawać. Dlatego jeżeli chcecie w tym momencie budować komputer, to najbardziej polecałbym budować pod Ryzena trzy tysiąc dwieście, jeśli chodzi o rozbudowę, bądź i trójkę dziesięć tysięcy sto F, jeżeli chodzi o dalszą rozbudowę, dlatego że socket tysiąc dwieście przyjmie też jedenastą generację procesorów. I myślę, że to by było dzisiaj na wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam chociaż trochę pomogłem, ułatwiłem, bądź, e, udało mi się zachęcić Was do budowy komputera w tych trudnych czasach. Jeszcze raz zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Ja byłem Hawk, Wy byliście Wy. A to były, a to było top, top pięć procesorów do trzystu złotych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!